Dzień dobry, nazywam się Olga Leszczyłowska i prowadzę w studiu Aero Port zajęcia z aerojogi i akrobatyki powietrznej. I dzisiaj zrobimy pozycję, jedną z sekwencji, jaką robimy na poziomie średnio zaawansowanym i zaawansowanym. Wejdziemy najpierw do małpy. Obie nogi do litery Y, zjedziemy do samego dołu, dłonie luźno, nogi oprzemy i stąd wejdziemy. Lewą nogą w górę, stopa flex, prawa noga wyjdzie. Obie ręce chwycą prawy hamak, idziemy po nim wysoko. Aż chwycimy lewą ręką hamak na wysokości lewej stopy. Nie wisząc na lewym barku, przyciągniemy hamak do siebie. Prawą ręką chwytając dolną stopę. Biorąc wdech, wydech. Stąd wejdziemy do wejścia do łańcucha. Obie ręce chwytają swoje hamaki, lewym udem naciśniemy na niego, podciągając się do góry, prostując kolana, stopy razem. Hamak powinien być pod prawą pachą i na plecach. Obie dłonie do boku. Dłońmi chwycimy hamak bliżej nas, prawą nogę przełożymy między hamaki, lekko podciągając się na nim do góry i robiąc obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Hamak z lewej strony, tam gdzie jest noga zawinięta, powinniśmy mieć hamak pod lewym pośladkiem na udzie. Stąd wejdziemy do małpy, pamiętając, żeby kolano nie przechodziło między hamaki, ale na zewnątrz. Prawą stopą zahaczając i dłonie spleciemy z tyłu. Z kolejnym wydechem idziemy do góry, rajski ptak. Prawe kolano zahacza o hamak, podciągniemy się wyżej, tak żeby lewy pośladek, hamak był na lewym pośladku, prawa ręka idzie przed hamak, lewa jest za hamakiem. Jeżeli możemy, lekko podciągając prawą stopę. Biorąc jeszcze jeden wdech. Jeżeli możemy, trochę prawa stopa bliżej, czubek głowy wysoko do sufitu, barki odciągniemy od uszu. I z kolejnym wydechem, wydając hamak, prawe udo naciśnie na hamak, podciągamy się hipki na prawą stronę. Chwytając hamak napięty bliżej nas, prawa ręka chwyci luźny hamak pod lewym udem, utrzymując hipki, czyli głowa powinna być na wysokości bioder albo niżej. Drugi raz odplączemy stopę i przełożymy ją przez pętlę. Dalej prawa ręka również pójdzie w pętlę. Głowa, tułów. Chwytamy wtedy napięty hamak prawą ręką, lewa chwyci luźniejszy i wejdziemy do basic belay. I stąd chwycimy hamak odwróconym chwytem. Wyjdziemy na chwilę i zrobimy obrót. Chwytając go, zjedziemy do dołu. Puszczając hamak całkowicie.
I powoli wyplączemy się. I stąd możemy od razu pójść na drugą stronę przez łańcuch.